W tym odcinku przedstawię takie najważniejsze elementy biblioteki PyTorch. O niej mówiliśmy już przy okazji omawiania sieci neuronowych, natomiast w tym odcinku bardziej chcę pokazać od strony takiej właśnie technicznej, jakie, jakie ona ma tutaj metody i co ona nam wnosi nowego w stosunku do tego, co już, co już wiemy. Na początku zobaczymy, że ona będzie podobna nieco do, do NumPy. No i zacznijmy sobie. Importujemy sobie torch. No i taki podstawowy obiekt torch tensor, czyli coś takiego właśnie trochę jak N P array jeden, dwa, trzy, cztery, sześć w tym przypadku. No i jeżeli to wyświetlę, no to mamy taki tensor, chociaż mówię, wygląda jak wektor. Teraz taki dwuwymiarowy. Znowu, tak jak w przypadku NumPy, będzie to taki zagnieżdżony wektor, czyli na zewnątrz mamy jakby wektor, którego elementami są jakby takie dwa wektory. To jest taka macierz, prawda? Natomiast tutaj jest to tensor. Jeżeli chcę się odwoływać do tego elementu, do, do, do tego obiektu T dwa, na przykład T dwa od zera, to będzie ten wektor. Czyli elementami tensora dwa D są tensory jeden D. No i analogicznie, jeżeli mam tensory trzy D, to jego elementami są y, tensory dwa D. Tutaj jest jakby takie potrójne zagnieżdżenie, czyli no zobaczmy na to najbardziej zewnętrzne. Tu jest najbardziej zewnętrzne. Jego elementami są jakby macierze, jedna macierz i druga macierz. I teraz z kolei elementami tej macierzy są wektory. Taki i taki, a tej drugiej ten i ten. Więc jeżeli zobaczę sobie T trzy od zera, czyli pierwszy zerowy element tego obiektu T trzy, to będzie to macierz zasadniczo. No i operacje na tensorach. Mogę robić to samo, co robiliśmy na NumPy, czyli tworzę sobie takie dwa tensory x, y, torch tensor, torch tensor. Mogę je dodać, zapisuję to pod zmienną Z jeden, no i dodaję, dodawanie tutaj jest oczywiście po współrzędnych. cztery minus dwa, siedem i trzy, czyli razem dwa i dziesięć odpowiednio. Mogę też mnożyć i to mnożenie jest rozumiane znowu po elemencie, czyli cztery razy minus dwa, siedem razy trzy, czyli minus osiem i dwadzieścia jeden. To jest pod zmienną Z dwa zapisane. Mogę też tworzyć sobie jakieś tensory zerowe. One są tworzone często gdzieś tam na początku po to, żeby potem je wypełnić jakimiś innymi elementami. Tutaj na przykład taki torch zeros dwa na pięć tworzy nam taki właśnie taką macierz w tym przypadku yy, w pięciu kolumnach i dwóch wierszach. Chociaż formalnie jest to właśnie ten typ tensor. Jeżeli chcę zobaczyć, jakie są wymiary, to metoda shape i tutaj mam dwa na pięć, czyli właśnie są dwa wiersze i pięć kolumn. Tensory losowe. Mogę stworzyć też taki tensor na samym początku cztery na trzy, który będzie wypełniony takimi elementami losowymi. Czyli tutaj był taki wypełniony zerami, natomiast tutaj po prostu są wrzucone jakieś losowe liczby z rozkładu jednostajnego domyślnie, czyli od zera do jeden. Mogę też zadać jakiś konkretny, yy, konkretny rozkład, na przykład normalny, to tutaj dodałem taką literkę N jeszcze. Torch random i jeszcze jest N, czyli normal.
I tutaj już jest stworzony taki tensor trójwym- trójwymiarowy. trzy na cztery na pięć. Takie jakby są tutaj wymiary. Czyli zwróćmy uwagę tutaj, że mamy jakby takie, w tym to jest tensorze trójwymiarowym, mamy jakby takie trzy macierze główne. To jest ta pierwsza, to jest ta druga, to jest ta trzecia. I one są cztery na pięć, każda z nich, ta. Bo mają cztery wiersze i pięć kolumn. Tak samo ta druga i tak samo ta trzecia. Mogę zmienić rozmiar takiego, takiego tensora. To jest metoda view. To jest taki odpowiednik tego, co było reshape w przypadku NumPy. Czyli to było B dwa, tutaj jeszcze to B jeden się odwołujemy. Przy tym B jeden zostajmy sobie, to było to cztery na trzy, czyli razem było dwanaście wartości tutaj wpisanych. Jeżeli stworzę sobie zmienną C jeden jako B jeden view jeden dwanaście, to w tym momencie on tworzy taki właśnie yy, taki tensor, który ma jeden wiersz i dwanaście kolumn. To jest jakby to. Oczywiście te wymiary muszą się zgadzać, żeby to się udało zrobić. To się udało dlatego, że cztery razy trzy to jest dwanaście i tutaj dwa razy dwanaście to jest też dwanaście. Ten rozmiar się musi zgadzać. Ta metoda, ta nazwa tej metody może jest trochę taka nieintuicyjna, dlatego że oczywiście jak było w NumPy reshape, no tam się to kojarzy właśnie, no tak jak nazwa wskazuje oczywiście angielska, zmiana kształtu. Natomiast tutaj view, no niekoniecznie, natomiast właśnie to view oznacza właśnie zmianę, zmianę tego rozmiaru. Z tym, że ważne tak może technicznie jest też to, że on nie tworzy w tym momencie nowego obiektu C jeden, tylko cały czas odwołujemy się do tego, do tego B jeden. Gdybyśmy zmodyfikowali potem jakoś B jeden, to C jeden też byłoby zmodyfikowane. To jest może takie nie, nie najważniejsze, ale to jest dość ważne. Mogę zrobić też takie coś jak C dwa, B jeden view dwa na sześć, czyli dwa wiersze, sześć kolumn. Cały czas to jest, to jest zrobione z tego B jeden. No mogę to zrobić, dlatego że oczywiście znowu dwa razy sześć to jest dwanaście, czyli ten rozmiar się zgadza. Mogę zrobić też tak, że B jeden view dwa i minus jeden, to znaczy, że chcę mieć dwa wiersze, natomiast tutaj nie muszę sobie przeliczać, ile to musi być, żeby tam się zgadzało, tylko taka minus jedynka znaczy, że on dostosuje odpowiednio. Czyli wymusi, żeby było dwa wiersze i wie, że ma wtedy stworzyć sześć kolumn, żeby, żeby to razem było dwanaście elementów. Tak samo jeżeli dam minus jedynkę i dwójkę, to on stworzy to, ten tensor w ten sposób, żeby były dwie kolumny, natomiast liczba wierszy się jakby dostosuje. To oznacza ta minus jedynka. Typy liczbowe. Tutaj stworzony jest taki tensor jeden, dwa, trzy, który zawiera liczby całkowite typu integer jeden, dwa, trzy. Natomiast jak chociaż jeden element będzie taki jeden kropka zero, to wtedy jak sobie wyświetlę to, to wszystko już przeszło na taki typ. To, to może być czasami istotne. Tutaj to są całkowite, natomiast tutaj już są to bardziej floaty. Konkatenacja. Stworzyłem takie dwa tensory x jeden oraz x dwa zawierające liczby losowe dwa na pięć oraz trzy na pięć. Czyli dwa wiersze, pięć kolumn, trzy wiersze, pięć kolumn. I metoda torchcat x jeden, x dwa złączy nam te dwa tensory. Domyślnie złączy w ten sposób, że weźmie ten pierwszy i ten drugi, czyli tak jakby po wierszach. Sklei je.
Tutaj znowu robię sobie dwa takie tensory, dwa na trzy, dwa na pięć, czyli tym razem mają tyle samo wierszy, natomiast różną liczbę kolumn. Jeżeli użyję metody torch cat, ale tutaj dodam tą jedynkę jeszcze, to one zostaną złączone jakby po kolumnach. Czyli jakby będzie pierwszy ten tensor i obok doda-, złączony jakby ten drugi. Więc domyślnie jest po wierszach, natomiast można też oczywiście po kolumnach. Tylko żeby to się zgadzało, to, to musi to być wykonalne. Czyli na przykład tutaj musiało być tyle samo, y, tyle samo kolumn, pięć i pięć, natomiast tutaj musiało być tyle samo wierszy, czyli dwa i dwa. No i teraz, jak pokazałem te wszystkie metody, no to właśnie mogłoby się nasuwać takie pytanie, po co są te tensory, skoro mamy też array z NumPy? Bo to wszystko, co pokazałem tutaj, jest dostępne w NumPy. Można sobie wygenerować liczby losowe, można sobie to zmieniać rozmiary, dodawać, odejmować wektory i tak dalej. Więc co to tensor wnosi nowego? No i to pokażę teraz. Mm, Zrobimy sobie coś takiego. X równa się torch tensor. Tutaj wrzuciłem takie trzy liczby. Mm, oczywiście to są całkowite, natomiast one są traktowane jako floaty. I dodany jest taki argument jeszcze requires grad true. Zobaczymy, po co to będzie potrzebne. Mogę takie coś dodać, nie wyskoczył żaden błąd. Jeżeli wyświetlę sobie tego x, no to widzę właśnie to, co tutaj ma, czyli te kolejne wartości, ale jest też właśnie ten argument. Jeżeli chcę wyświetlić same te dane, które tutaj są zawarte w tym tensorze x, to jest x kropka data. No i mam wtedy jakby sam tensor tych wartości. Dobra, zaraz do tego oczywiście wrócimy. Tutaj stworzyłem sobie takie dwa tensory x, y. Pierwszy zawiera takie informacje, drugi zawiera takie i oba mają, obydwa mają dodany requires grad true. Teraz z, tworzymy nowy tensor z, który jest sumą tych tensorów x oraz y. Print z data wyświetli mi zawartość z, czyli sumę. No to oczywiście tu było dodanie po współrzędnych. jeden minus cztery to jest minus trzy. No i tak samo dla tych kolejnych, oczywiście kolejnych dwa i trzy to jest pięć i trzy i siedem to jest dziesięć. Ale teraz jeżeli zobaczę sobie print z i kropka grad fn, to tu się pojawiło coś takiego add. Add, czyli dodawanie. I to jest dość ważne. Czyli on wie, że to z, które tutaj wyświetlam na tym etapie, to nie jest takie z, które sobie tak po prostu stworzyłem gdzieś jako taki tensor, tylko ten obiekt powstał w wyniku dodania czegoś. Czyli on jakby zapamiętał tę operację, że z było sumą czegoś. W tym przypadku to była suma tego x plus y. To jest dość ważne. Tutaj jak sobie wyświetlę to z, to właśnie widzę zarówno te wartości, które ma, jak i tą informację grad fn add, czyli to dodawanie. Mogę zrobić coś takiego, że w tym sumuję jeszcze te wartości tego z, czyli z kropka sum. Tutaj, no to on sumuje te elementy tego tensora. R, zapisane jest to pod zmienną R. No i jest to teraz taka jedna wartość dwanaście. I zwróćmy uwagę, że teraz jak, jak dla tego R zobaczę sobie ten argument, to tutaj jest znowu sum, to sum. Czyli on wie, że to zostało sumowane. Czyli to R powstało poprzez sumowanie czegoś.
No i to jest ważne właśnie w kontekście tego, że my żeśmy używali torcha do sieci neuronowych, tam głównie chodziło o to, żeby policzyć pewne pochodne po funkcji kosztu. I przez to, że jest zapamiętywana taka informacja o tym, jak powstaje kolejna zmienna w wyniku jakich operacji, czyli jakby w pewnym sensie pośrednio jakoś tam formuła jest zapamiętywana danego wyrażenia, to można policzyć pochodną. No i to zobaczymy sobie zaraz. Tutaj taka wstawka jeszcze, to jest odnośnie tego przykładu, który tutaj był. Czyli jeszcze raz to prześledźmy, było sobie na początku x, y, potem zrobiliśmy z, które było sumą x plus y, to był cały czas tensor, a potem żeśmy dodali te wszystkie elementy. To już było zmienna, to już była zmienna r. Czyli r tak naprawdę było ostatecznie czymś takim. Najpierw stworzyliśmy sobie z, czyli Z zero, Z jeden, Z dwa, to był pierwszy element zero, Z, z, to był drugi, a to był trzeci, a potem sumowaliśmy te wszystkie rzeczy, więc R ostatecznie było sumą tych wyrażeń. I teraz gdybym, gdybym chciał policzyć sobie pochodną, y, y, pochodną po R z x zero, to byłoby to jeden oczywiście, bo to jest jakby, to jest jakby tak pochodna po x to jest jeden. Pochodna r po x jeden to też byłoby jeden, no bo to jest jakby zmienna, i pochodna po x dwa to też byłoby jeden. I teraz sobie tutaj zobaczmy, wykonując metodę backward na r, liczę jak gdyby te pochodne. I x grad to będą pochodne po x. Jest to właśnie jeden, jeden, jeden. To były te pochodne po x zero, po x jeden oraz po x dwa. Taka uwaga trochę torchowa jest taka, że gdy, jeżeli wykonam te, te dwie linijki wiele razy, to ten gradient, czyli te pochodne się będą nadpisywały, dodawały do tych aktualnych wartości. Więc jeżeli to uruchomię jeszcze raz te dwie linijki backward oraz grad, to teraz mam dwa, dwa, dwa. Dlatego, że on jeszcze raz policzył sobie, że to jest jeden, jeden, jeden i dodał do tego, co było wcześniej. Jeżeli to wykonam jeszcze raz, to znowu będzie trzy, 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 bo do tego poprzedniego dwa, dwa, dwa dopisał jeszcze jeden, jeden, jeden. Mogę to wyzerować. I wtedy, jeżeli policzę, to będzie to liczone potem od początku. Po prostu niektóre modele wręcz preferują, żeby taki gradient był akumulowany z wcześniejszych kroków, natomiast czasami nie. I pokażę na końcu jeszcze jeden taki przykład. Tutaj taka funkcja f od xy równa się x kwadrat y. No to jeżeli policzymy pochodną df po dx, to oczywiście to będzie dwa x y, bo pochodna z x kwadrat to jest dwa x, no i y. No i tutaj zobaczmy to, sobie to w, w torchu. Tworzymy sobie taki tensor x minus trzy, cztery oraz jeden, y dwa, zero i minus jeden. Dodajemy tę informację requires grad true. To jest właśnie ważne wtedy, jeżeli potem wiem, że będę liczył pochodną w przyszłości. I teraz z to jest x kwadrat razy y, czyli to, i jeszcze r to jest z sam, czyli sum, będą sumowane jeszcze później, po wszystkich współrzędnych. No i teraz wyświetlam sobie wartość r, to jest siedemnaście. On po prostu wyliczył wartość tej funkcji w przypadku, kiedy x i y byłyby takie. Czyli wyliczył wartość na pierwszej współrzędnej dla takiego x, y, dla takiego x, y, dla takiego x, y. Dodał to wszystko.
Natomiast jeżeli policzę pochodną tutaj i zobaczę sobie po x, to mamy minus dwanaście, zero i minus dwa. Dlatego, że pochodna po x to jest dwa x y. Więc na przykład to minus dwanaście, które jest na pierwszej pozycji, wzięło się z tego, że to jest dwa razy minus trzy, czyli to jest minus sześć i razy dwa to jest minus dwanaście. Teraz to zero to jest dwa razy cztery i razy zero, czyli właśnie zero i dwa razy jeden i razy minus jeden, czyli to jest minus dwa. Warto sobie to jeszcze raz przeliczyć, nawet spróbować na innym przykładzie zobaczyć też. Więc jakby zasadniczo Torch nam dostarcza to samo co NumPy, natomiast najważniejsze jest to, że można sobie liczyć pochodne w jakiś taki sposób automatyczny dzięki temu, że on zapamiętuje te operacje.